Cześć, witajcie. Zaczynamy weekendowy odcinek, więc tak. Dzisiaj jest poniedziałek i Wam zaprezentuję, co się właśnie znajduje w takim pudełeczku. No, większość Was pewnie myśli, że tu jest jakaś płyta albo coś takiego. Takie coś było rozdawane przy zakupie Kinder Penguin albo Milk Schnitte. Więc to jest dodawane w gratisie przy każdym zakupie właśnie tych produktów. Ja mam dwa takie. No, może się z kimś wymienię. Piszcie, jak chcecie. I teraz zobaczymy, co jest w środku. Tu mamy plakat. Mamy plakat, plakat, plakat. Zaraz zobaczymy, co się znajduje na tym plakacie. Kurczę, czekajcie. Nie wiem, czy to się zmieści wszystko. Mamy tutaj Unser Team Deutschland na WM 2014. Kilku piłkarzy odpadło już, między innymi Marcel Schmelzer nie został powołany, tutaj o Marco Reus kontuzjowany, Gundogan kontuzjowany, tutaj mamy jeszcze Mario Gomeza, jednak on też nie pojedzie. Więc no, super plakat, naprawdę będzie służył jako tło. Jest naprawdę, naprawdę świetny ten plakat. To tyle na dzisiaj. Taki króciutki filmik, co się właśnie znajduje w takim czymś. Już wiecie, co się znajduje. Ja bym już się z wami żegnał na dzisiaj. Kolekcjoner Panini. Cześć.